Siemaneczko, z tej strony Oski sześć pięć sześć siedem jest Gendyganda!
Siemaneczko.
A dziś będziemy was oprowadzać o spawnie i będziemy was go na niego zapraszać. Tak, tutaj się respimy na spawnie, ja wam pokażę. Napiszę spawn. pięć sekund czekamy. Tak, są darmowe V I P-y, piszemy kit V I P i mamy.
Na, na bogato.
No jak? Serwer bogaty. Administracja mnie poprosiła, żeby zrobił reklamę.
Więc ich stać.
Chodź, oprowadzimy. Tak w ogóle też jak za bardzo spawna nie znam, no ale jakieś domeczki tu są.
O, tu jest enchant, jakbyście chcieli wiedzieć.
Aha, ej patrz, itemy. Ej, wiesz, że oni tego nie widzą, ale dobra. No tak, tu jest enchant na trzydziesty level, tylko nie wiem co zenchantować i pokazać. Ej, patrz po tych skrzyniach.
Ja mam.
To daj mi coś.
A, a znaczy nie, nie mam, sorry.
<laughs> Ja pieprzę. Dobra.
Czekaj, ale masz, zrobię ci.
Chodź. To jest takie przejście, taki domeczek, tak w ogóle.
Masz. Ja mam to zenchantować.
Fajnie.
Ej.
Tutaj jest tak w ogóle linia P V P. Nie wiem, co tam jest. Beczki jakieś. Muszę zobaczyć. O Boże, dziura. E, nie bij mnie. Jaki frajer.
<laughs> No nie, no sorry.
Oram fermę.
Dam ci coś zenchantować, masz.
Klatę, serio? Dobra.
No.
Daj. Pokażemy ludziom. A to jest na dwudziesty ósmy level. Ale dobra. Jakieś gówno mi wleciało. Skrzyn...
Ciernie może być.
E, tak, tutaj dropią skrzynki C S G O. Można otwierać. Ty, lol, nie...
Oczywiście
Aha, dobra. Kowadła tu są.
można, ku-, można kupić do nich klucze na stronie, która jest pokazana. Mo-, można kliknąć na to i się pojawi strona.
Tak, tak. Chodź tutaj. Tu jest młynek. Ale fajna buźka creepera.
Dywanik. Na góry.
Na górze skrzynka. Ja tu kiedyś byłem. Ale tak. Balkon.
No.
Tak.
Mam lekkie lagi.
I P serwera w opisie, oczywiście.
Jak zawsze.
Zapraszajcie znajomych.
Standardowo.
Tak, jak zawsze. A tam nie będę wchodził, bo mi się nie chce.
Tam też prawie nic nie ma.
Tutaj nie wiem, co jest. Tutaj nie wiem, co jest.
Tutaj macie regulamin serwera. Znajdziecie pod komendą.
A zaraz im pokażę wszystkie komendy. Ale fajne.
Nie no. Na regulamin jest komenda slash regulamin.
O, no mordę. Patrz, zabiję go z łuku.
Gdzie ty jesteś?
No, zeszłem tu, chłopie.
No ja też tam zesłem. O, już cię widzę. O, tu masz kom- tu masz komendę.
Gdzie? Tak, tutaj komendy. Regul regulamin serwera, regulamin serwera. Niszczenie pod komendą regulamin. Macie. Tu w ogóle jakaś mapa jest. O, tutaj macie graczy i, te, i ten zameczek. Nie widziałem, że tam jest pustynia. Nie. A, tutaj nie. Gdzie to było? Tam się nie chce wchodzić. O, bo ty się pytałeś, gdzie są takie te, te villagery i takie fajne proty, nie? To masz tutaj, na targu.
No.
Patrzcie, patrzcie, bogactwo, bogactwo.
A. E, takie sobie.
Takie sobie. Fajne nawet.
Widzia-, widziałam lepsze.
Ej, kupiłem, kupię sobie jeden samorodek. Tutaj można sprzedać. Lol, Blaze Rody można kupować. Tu nie byłem prawie nigdy, bo nigdy tu nie byłem. Ale fajne se sety. Ochrona osiem. Ty właśnie, muszę zobaczyć na miecz. Se kupię.
Kurde, nie stać mnie na miecz.
Gdzie ty jesteś?
A mam cztery.
Ale to są, te są te takie samoro samorodki, te takie specjalne.
Wiem, kupiłem sobie cztery.
Ja, ja mam jednego. Tu mamy pięć. Tu, e, a, schodzę tu gdzieś. Widziałeś mnie? Chodź tu, Gendy.
Czek-, czekaj, kupuję sobie kolejnego samorodka.
Cs. O, wymieniarki, chodźcie, wymienimy. Tak, to jest moje bogactwo w Ender Chestie. Ale patrzcie, co ma e, V I P. Repair all. Ale chyba źle. Widzicie? To jest fajne. Tylko flya nie ma. Każdy ma darmowego V I P a. Jeżeli ktoś nie będzie miał, musi iść do admina i on mu da.
Tak.
Hmm, tutaj co jest? Kowal. Piekielny kamień jakiś, ciemniarka. I dwa niewypełnione. Idę do domku. Tu jest ogółem dużo domków. Z tego, tego nie wiem.
Dobra. Ej, Oski, Oski.
No.
Mam szesnaście, mam trzynaście samorodków.
Aha. Ile? trzynaście?
trzynaście.
Aha. Chodź tam jeszcze na górę wejdziemy.
Bo za wszystko można się wymieniać, jakbyś chciał wiedzieć.
No wiem. Kurde, szkoda, że wziąłem kit V I P, bo tak to bym wam pokazał, co leci.
Ja mam kit V I P.
No ale oni tego nie zobaczą.
Wiem, ale se wezmę.
Tak, szesnaście koksów się dostaje, ja dwa zjadłem już. Bo byłem głodny. Ja wchodzę po tych tutaj górach.
Dobra, schodzę. Idę na spawn, chodź na spawn. Tak, zapraszamy na serwer, administracja fajna. Tak?
Tak, wszystko jest w porządku.
Tak.
Nie, nie trzeba się kłócić.
Widzicie, poszukujemy youtubera, który zrobi reklamy serwera. Więcej pod it. Wszystkie. Tutaj była jeszcze taka fajna komenda. O właśnie, i tutaj macie wszystkie drop, itemy, kity, vipy, youtubery, warpy, spawny, homy, yy, komendy do gildii, info, jakiś ignoracja gracza, sklepy, regulamin. Wszystko tu macie.
Więc serwer jest nieźle zaopatrzony.
Tak. Anty-cheata mają. Więc
Więc cheaterów za dużo nie będzie.
tak.
A nawet w ogóle nie powinno być, bo jak ktoś od razu ma cheaty, to zostanie bana.
Tak, oni mają takiego anty-cheata, że mój kolega cheatował i dostał bana za chwilę. Szczególnie sobie pograł pięć minut i dostał bana.
Co nie było za fajne. No ale cheatował.
No, ale on dostał bana na I P, że na żadnym koncie nie, nie może wejść.
No, no to proszę nie cheatować. Dziękujemy.
Jak będzie coś jeszcze z tego serwera, nie wiem, można porobić oszusty, wszystko z tego serwera. Chodźcie, pożegnamy. Zapraszamy na serwer. Chodź.
Tak, z chęcią zapraszamy na serwer.
Siema yo i wszystko macie w opisie. Siemano.